No, to chyba tyle. Nawet nie ma co robić na koniec, chyba że mogę chwilę zagrać w szachy albo jedną w T F T. Tak, żeby pół godziny dobić streamka i, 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 i lecę, i palę gumę. Szachów dawno nie było. Brat się zmęczył, bo musiał myśleć i coś powiedzieć czasem? Rzekłbym raczej, że brat się zmęczył, bo właśnie musiał oglądać to, jak ktoś coś mówi. Rozczarowany szachami? No nie no, jest tak blisko, blisko jest na to T F T, a jeszcze zresztą minuta e, ankiety. Na chess kropka comie nie zagram, bo zgubiłem hasło i login. A problem jest taki, że to jest w ogóle ewenement, słuchaj tego. Mam konto na chess kropka com zarejestrowane na maila, którego mi ukradli, no nie? No i w międzyczasie stworzyłem inne konto na mojego głównego maila. Ale przypomniało mi się, że ukradli mi maila i że mogą mi ukraść kiedyś konto na chess kropka comie, więc napisałem do Dawida Czerwa i korzystając z mojej znajomości z chess kropka comem, chess kropka com manualnie zmieniło mi maila yy, na dobrego maila na yy, chess kropka comie. I wyobraźcie sobie, że stała się tragedia, bo kiedy klikam przypomnij hasło, mam dwa konta przypisane do tego samego maila i przypomina mi do tego drugiego konta. A to pierwsze konto ma przypisanego maila, ale tego nie widzi system, bo było zmieniane ręcznie. I summa summarum jestem bez hasła i bez konta. Ale jakoś zapomniałem napisać przez pół roku do chess kropka coma o to. No i tak właśnie zostałem <laughs> graczem na Lichess. Ale spoko, zadbam o to, jak będą szachy. Na razie segmentów szachowych za bardzo nie ma. Dobra, do dwudziestej drugiej chwilę popykamy. Tak se kminie, czy bardziej minutka, trójka? Bo w sumie jeżeli byśmy mieli patrzeć na rankingi, to minutki cały czas regularnie gram. Nawet pik był dwa sześćset siedemdziesiąt. Na, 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 na rapidach jest dwa czterysta, a Blitze to w ogóle nie grałem. Zagrałem jedną partię i straciłem sto oczek. Teoretycznie Blitz najsłabiej leci. Dobra, na dobry rozruch minutówkę. Ja miałem specjalną scenę szachową, czekajcie. O k***a. Co? No to nie ma sceny. Wertykalna scena przestała działać. To już tę grę przegrałem na czas najprawdopodobniej. Chyba że gość właśnie podjara się, że ma yy, dużo lepszy czas i, i zrobi coś głupiego. O kurczę. To są struktury generalnie ze smoka powstałe w wariancie Maroczego. Ja nie umiem ani Maroczego, ani smoka. I to niemalże żadnym kolorem. Korolem. Kurwa, kolorem. Tutaj będę musiał trochę przyszpącić jakieś próby. Mam pionka mniej. Tu i tu. Ostatnie próby. Dobra, próba nie wyszła. Tu jest jeszcze jedna próba. Może goniec F trzy. Patrzcie, broni się mimo tego pionka, ale no niestety nie mam czasu. I to dosłownie nie mam czasu. Dobra, pionka odzyskałem. To dosyć krytycznego pionka. Ale ja zajebiście gram. Wymieniam w gorszym czasie. O, kurwa. Dobra. Go next. Miałem trzydzieści minut mniej, sekund na czasie. Dobra, z dwa trzysta to nie gram. No wybaczcie, za niski ma ten ranking, no.
Ja pier... Dobra, to wszystko było sprimuwowane, ale generalnie to był blunder. Podwaliłem tego piona za darmochę. Nie taki był cel. Tutaj fajnie znalazłem, I guess. To jest, to jest correct. Wertykalne zagranie. A to przypadkiem nie rozpierdala go? A nie, bo tracę tu. A nie, zajebiste, bo jak tu zbiję, to biję tu. Mega rozpierducha na szachownicy. Tu nie ma jakiegoś mata? Zajebistego? Czach? Mogę chwilę pomyśleć, bo mam tu wygraną. Tylko muszę ją doliczyć. Dobra, no tu nie ma co liczyć. No. Ja pierdolę.
We can remember swimming
Ja pier...
heading for
Ja pier... Ja pier...
nine seven. You sharing it and all the from your eyes.
Dobra. Mat w pięciu ruchach, co mówiłem, że trzeba pomyśleć. I patrz na to. Czarne zaczynają i wygrywają. Znalazłem pierwszy ruch. Po czym zagrałem gówno jebane, a chłop podwalił hetmana pod piona w jednym, bo mu się myszka umknęła. Więc to zbiłem. Po czym mając mata w sześciu ruchach, podwaliłem hetmana. Przeciwnik nie zaakceptował. Mam mata w siedemnastu ruchach. I znowu podwaliłem hetmana. Drugi raz. Chłop nie zauważył. Trzeci raz podwaliłem hetmana, <laughs> ale chłop nie zauważył. I znowu mając mata w czterech ruchach przegrałem. Porażka.
Are you gonna leave me now? Can't you be now? Can you remember life? It was the ways. Lying in the sand, five again. Other people, the world, sunny, buying the rejoicing in the world.
Okej.
Take me.
A, nie mogłem. Dobra, wymieniam trochę figur. Tu jest fajna dziurka, więc tam się... W... O, dobra. No dobra, grożę matem na milion sposobów. Czy to działa? I guess nie. A to działa. Ty, to nie działa. No dobra, ale wygram to jakoś spokojnie. No nie, nie ma co tutaj dorabiać ideologii.
Everything about us. Can't do I think you're gonna leave me, but I know I try.
No szanujmy się, mam taką przewagę, że nie da się tego przegrać. Boże. Boże!
When you're gonna leave me, but I know I try.
A, nie udawałem! Napisz mi coś o pacie, masz perma, nie?
What? Tego typu? Co? Ruch roku. Najgorsze w szachach, co możesz zrobić, to jest myślenie. Naprawdę, nie ma nic gorszego od myślenia. Jeżeli w szachach myślisz, jesteś przegrany. Jeśli chodzi o minutówki. Dzięki, dzięki za wykrzyknik kursy. Właśnie przypominam, są kursy w mojej, mojego autorstwa oraz autorstwa chociażby Koziora, F M A oraz G M A Igora. Zapraszam do kupienia. Tu robię długą. Nie wykrzyknik kurwy, tylko przez sy. Klepka. Klepka. Mat w jednym. Jaki mam tytuł? Just Chatting i różne, sobota piętnasta Among Us, dziewiętnasta turniej Fortnite. No nie umiesz czytać? Ma- mega wolny jestem na, na czas tutaj. Mega mnie wkurza ten wertykalny play. Okej, to dobry ruch. B. Oh fuck. Ale gówno zagrałem. Ja. Chłop tego nie zbił. No ja bym to jeszcze wygrał, gdyby nie czas. Mat w jednym, mat w jednym. Uciekam, uciekam. No i... Jezus. Ten system się chyba jakoś nazywa nawet. Zablokowałem sobie gońca. Raczej nie polecam takich zagrywek ludologicznych. Wertykalne, nieprawidłowe zagranie. Na, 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 na. A to mogę dupnąć i tak zagram. Mam słabość na, na celowniku. Ten skoczek musiałby się znaleźć tutaj. Dobra, dupnę to po prostu. Nie mam siły myśleć, znaczy czasu. Myślisz, jesteś prze, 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 przegrany. Mam słabego gońca, to tak mogę zagrać. F cztery? Nie działa, bo gram tu. Czy będzie powrót w ligę w przyszłości? Nie wiem. Nie. Co? Czemu? Pytasz. Dobra, Gambit Halloween. No akurat to nie jest Gambit Halloween. I can't. Jak to zagrać correct? O ja pierdolę, no nie tak, debilu. Przecież to jest pułapka z TikToka. Ej, dobra, ja to wygram. Przysięgam, chłop nie jest ludologiczny w ogóle.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na, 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 na. Dobra, i z turbo porażki stała się nawet grywalna gra. Ja pierdolę, no i wykrakał debil.
See how she looks in trouble. See how she dances and she sips the coke. She can't tell the difference yet.
Gdzie ja tym koniem idę? Gdzie tym koniem idę? Szach, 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 nie ma szacha, dobra, tu? A! No ma! To, to, to jest remis. To był remis, mimo tego, że podwaliłem hetmana. Ale czuję, że jest dobra forma, mimo że ranking nie wskazuje. Byłbym w stanie dzisiaj wbić dwa tysiące sześćset i mogę się nawet założyć o, nie wiem, każde pieniądze. pięć złotych, siedem.
I'm wrapping up this letter that I wrote you. Maybe it's the only way through. I'm sorry.
Uuu, ludologiczne zagrynie. Wiecie co, mam wyjebane w tą wieżę.
You wish you gotta listen. I won't lose myself for anybody. I'm sorry. You build
Debil, dwa debil.
respect the love you found. I had to go my always knew it deep down.
Wypuściłem tam wina na sto sposobów, no. I zrobiłem z tego draw.
You know this woman.
A był win.
What is time?
Dobra, wygrałem.
Oh, this time.
Dlaczego już wiem, że wygrałem? Bo ma pionka więcej, a to wystarcza, bo jestem pro w szachy. Ale realizuję to jak idiota skończony, bo biegnę tam, gdzie on biegł królem, z useless. Co ja robię? Dobra, ty. Ja jestem pijany, serio, to jest... Nie no, ja troluję tę grę. Nie! Przegraną mam! No jebany, no tam nie powinien pójść! No stary, oszukał mnie ten... Dobra, wygrałem. Boże! Stary, no... Nie, nie mogłem się spodziewać tego. Och, Harry Potter, nie, mały Bartuś i więzień chujowych pozycji, no. Chuj, gramy. No nie widziałem tego, no.
No kto gra przez D sześć to? Oj.
I'm bringing sexy back. Yeah. How to act. Yeah. I think it.
Kurde, wieżą trzeba było. Nie, nie, dwa sześćset zbijam. O kurwa, co? No dobra, bronię to, ale tutaj był gdzieś win. Czy to jest win? Dobra, teraz to... Dobra, mogę potem zbić, oddaję tą parę gońcy, ale dojdę do E pięć i jakieś dymy. Wertykalny play. To F pięć tak... Rozkminka, czy to działa? F trzy na pewno nie. A to działa? Też nie, to tu muszę iść. O, nie mogę tego bić. F trzy, no brat, brawo. Co za debil. Dobra, nieważne. To jest tak powalone, że ja nawet nie wiem, czy wygrywam, czy przegrywam, jak takie długie warianty są, bo nie, nie liczę ich zbytnio. No, zajebiście. Nie no, to, to powinienem wygrać. No, a teraz to już nie. Ale teraz to już tak. Na dwa baty. Szach i mat. Fajnie, fajnie.
A nie wiem, po co to A cztery zagrał. Nie wnikam, ale zagram tak. Ludologicznie, bo teraz to będzie se klikało. Dobra, i pyk. Duszę go po białych polach. Chłop chce remis? A, bo on ma dwa czterysta. Oj. Dobra, nie skaże mnie za to. No czaisz, że teraz tu nie mogę iść, bo to blokuje. Muszę cofnąć tą wieżę, którą sam po Bożemu ustawiłem tam? Ej, tu na pewno... Dobra, to musi być dobra. Wertykalne zagranie. To musi być win gdzieś. Jeszcze nie wiem gdzie i jak. Dobra, tu i tu i tu. Ja pierdolę, serio? No nie widziałem tego, no. <clears throat> Dobra, i tak wygram. Prawda? Ty, no gram jak mamon. No ten koleś jest tak mierny. To niezła kategoria szachowa. Już pół godziny prawie minęło. Zostały sześć minut. To tyle z dwa tysiące sześćset na dzisiaj. No dobra, H sześć. Gambit Sandomierski, wersja rozszerzona. A cztery? A pięć znaczy? W sumie tego skrzydła nie chcę otwierać. Zagrałem to pod zdobycie przestrzeni. Useless. Okej, biał, białasa już nie ma na polu obronnym, to ja mogę przejmować ten teren. Czemu Bruce'a chce zabić? Co? Znowu?
No co się stało? Dobra widzowie, no zostało trzy minuty, więc akurat wykorzystam ten czas, żeby się z wami pożegnać. Dziękuję bardzo za dzisiejszą wertykalną, ludologiczną transmisję. A zapraszam was do zapoznania się z filmami na YouTubie, bo są fajne, zmontowane z, z Amonga.
Wiksa, wjeżdża Wiksa, pod językiem trzyma fiksa, pod zespoły w toalecie, woda Red Bull przy bufecie.